Cześć, siemaneczko, witam was w kolejnym filmie z gry Farming Simulator 25 z serii pierwszej na mapie Riverbend Springs. Mamy luty, mamy dużo hajsu, więc pora na zakupy. Ale zanim to sobie jeszcze szybko zatrudnię pracownika. Tutaj na żniwa. Dam mu jak najwięcej tych ubroci. Tyk, tyk. Mam nadzieję, że o tą przyczepę się nie zbuguje, najwyżej go będę musiał tam robić. Oj, prowadzę. Dobra. Czas na zakupki. Tak jak mówiłem, możliwość kupienia nowego pola. Zastanawiałem się nad dwoma, nad tym i nad tym. No, tak jak mówię, do teraz nie wiem. Podlane? A, dobra, nieważne, nie zrozumiałem. Do teraz się zastanawiałem nad to pole. 3,76 hektara, lekko większy, ale ma te, oczywiście te drzewa. Więc to pole jest chyba ogółem większe, ale kupujemy sobie. Kupiliśmy. I kupujemy sobie również siewnik punktowy. I będzie to ten oto Horsch Maestro. Razem weźmiemy tak, siewacz nawozu. O, dobra, bierzemy to, czyli że może nawóz rozsiewać. Jest to dla mnie dobra informacja, bo się martwiłem, że tego nie będzie w tym siewniku. Widzowie, ogółem to się pomyliłem i kupiłem nie to pole. Więc je szybko sprzedajemy. Wciąż są na nim obiekty. Jakie obiekty? To jest właśnie najgorsze. Były jakieś obiekty, ja kupiłem budynek. Teraz muszę sprzedać ten oto domek. Który jest no dość ładny, no nie powiem, że nie. Mógłby sobie tutaj stać, ale no niestety musimy go sprzedać. Dobra, no i sprzedajemy sobie i kupimy to pole numer 7, bo tak się właśnie zastanawiałem. No, są jakieś postawione obiekty, o co chodzi. To. Ta mała szopa, co tam i tak jakoś. A zostało jakieś pomalowane potem teren? A tutaj sobie może postawię wiaty albo coś. Nie wiem. Tak. A, ale to przecież tego pola nie będę miał, nieważne. Tak, właśnie się tak otworzyłem, tak się zastanawiałem, co tu chodzi, że to jest mulczowane. Jak ja czekałem, aż to będzie zakultywatorowywane. Kultywatorowywane. Wiecie, o co chodzi. Dobra. Podłączamy sobie tutaj nowy siewnik.
Dla tylko kiszonki i nasiona sobie tutaj leżą. Jeszcze z tego czasu, aż robiłem kiszonkę i kupowałem ten. Przecież był rozsiewacz nawozu. Aha, to trochę się zawiodłem. Dobra, napełniamy. I tak pewnie w większości przypadków będzie to za mnie robił pracownik. Ponieważ ja nie jestem jakiś fanem takich robót. Fajnie się to tak składa. Składamy sobie i jedziemy na pola. No tutaj oczywiście po jednej stronie musi być więcej, po drugiej mniej, bo jest ich tego 9. To jest tyle samo chyba co w moim poprzednim siewniku, ale poprzedni był jednak mniejszy. Zobaczmy, czy mnie wyprzedzi ten samochód. Jechał 53, czy one 51, czy jak to? A i tutaj nie widać nic. Popatrz sobie przez lusterka, też nic nie widzę. O, tu było zderzenie czołowe. A tutaj soja rośnie, jak sobie patrzyłem. Dobra, jedziemy. Jakby co, to tam stoją przyczepy, więc szybko skoczymy opróżnić. Co ja będę chciał siać? Znaczy soję sobie posiejemy taki. A i właśnie za te buraki, jakby ktoś pytał, to dostałem mu tam na koniec chyba ponad 100 tysięcy, z tego co pamiętam. Znaczy, gdzie tu się... A, ja przejechałem to pola. Znaczy, czy się wjeżdża, tu jest wjazd. Jest jeszcze jeden, który przejechałem. Jest ta szopa stała i szkoda. Mogłem w sumie wyjść bez zapisywania i by to ogarnąłbym, ale... Patrzcie, tu jest jeszcze wjazd taki. Dobra. Mamy skultywatorowywane. Nawiezienie swoją drogą jest. Nie wiem jakim cudem, ale... Pojeździmy sobie bez GPS-u, tak klasycznie na razie. Coś tutaj zrobić, czy... Tylko włączyć, puścić, tak, tylko włączyć, puścić. Jak dym, zobaczcie, zaczął lecieć, patrzcie. A zaraz zniknie. A nie, patrzcie jak poleci, jak włączę. A tutaj co to jest? Taka trawa, czy co? A nie. Tutaj mogę wam pokazać, jak wygląda tekstura. Tutaj jest typowo zakultywatorowywane, a u mnie zazwyczaj jest przejechane po prostu kultywatorem albo tym siewnikiem i wtedy to tak nie widać. Patrzcie, mijaka zrobiłem, ale tego nie zaliczę. Pojedziemy sobie tak.
No tutaj na pewno, bo to pole ma 3 hektary, to ma 2,8. To to jest równomierne, może większe co tamte. Ale to wiadomo, że takie, bo nawet się zastanawiałem, czy już teraz nie posiać się na tych polach trawy i tam powiedzmy robić jakieś budynki, ale to postanowiłem, że zrobię no dopiero za jakiś czas. Dobra, widzowie, byłem zrobić fotę na miniaturkę sobie strzelić. Jakbyście chcieli taki poradnik, jak zrobić taką miniaturkę, to śmiało piszcie. Bo to jest, nie robię po prostu screena tako, tylko po prostu to jest, no trochę do tego no, wykorzystuję, ale to jest szczerze bardzo proste. No bo jak są te takie, nie są proste te pola, to ta tekstura jest taka trochę średnia. Ale to tam... O, tutaj też jest taka mini szopa, tutaj bym mógł postawić powiedzmy... A tutaj jak jest pole 9, ono ile kosztuje? 119 tysięcy. I tam też jest jakaś... A czekajcie, swoją drogą. Odpalę sobie szybko Super Speeda, żeby wam nie przedłużać odcinka. Nie wiem, czy tutaj znajdźki nie było. A nie, nie ma. Dobra, to nie masz. Zamiar, że odpalę sobie tego Super Speeda, żeby wam po prostu nie przedłużać odcinka. Odcinki ostatnio są dość długie. Chociaż możecie napisać, czy chcecie takiej długości, krótsze, dłuższe. To wszystko zależy od was tak naprawdę. Na pewno trochę smutne jest to, że nie ma ten siewnik nawożenia. W ogóle zobaczmy, czy jest jakiś siewnik, co spulchnia glebę. Tak, ten John Deere, ale on nie ma nawożenia też. Ten Kinze jest fajny. Największy siewnik. Waży więcej niż ten mój traktor. I tam to już jest gruba praca. To jest 18 metrów, czyli 3 razy więcej co to. Nie dość, że nawozi, to jeszcze spulchnia glebę, czyli tak jak ten mój siewnik ogólny. Ogółem bym sobie siał teraz powiedzmy coś, rzepak czy coś na tamtych polach moich, ale postanowiłem, nie wiem, wziąłem ten na sklep i nie chciałem się wracać. Sobie to poza odcinkiem ogarniam, a jeszcze sobie sprawdzę. On jeszcze nie ma pełnego zbiornika, wsiądziemy sobie do niego. 77%, aha. Co ja miałem sobie sprawdzić?
Ile on jedzie? 16 na... A, ile ten mój ciągnik waży? On waży 7 ton, to tamten siewnik waży dwa razy tyle, więc to trochę beka. A, wiem, co miałem sprawdzić. Miałem coś innego sprawdzić. Patrzcie, miałem sprawdzić, kiedy rzepak ma cenę jakąś taką fajną, żeby ją sobie sprzedać. To miał w grudniu. Teraz jeszcze mógłbym sprawdzić, bo ja mam go 0 litrów, albo dosprzedałem. Czy tam miałem trochę rzepaku w silosie, więc go też trochę dosprzedałem. Znaczy pracownik oczywiście, ja nie jeździłem. Co ja chciałem powiedzieć? No w sumie nie wiem. Ile już my tego pola zrobiliśmy? Nie wiem. Z 1/3? Nie, drugą jeszcze zostało. Ale to już takie moje pierwsze, szczerze, większe pole, na którym będę pracował. Nie w ogóle pierwsze pole, które kupiłem, bo tamte mieliśmy od początku gry. Ja byłem zdziwiony, że my nie dość, że... Patrzcie, jak my byśmy sprzedali sobie ten cały teren, to patrzcie, mamy 100 tysięcy, 160, 260, no tam 360 około i tutaj 180. To jest około pół miliona w tych. Jeśli ktoś nie chciał mieć gospodarki, to mógł sobie wziąć te maszyny i to wszystko posprzedawać. Propos maszyn, to też zastanawiam się nad zakupem szczerze nowego kombajnu. Nie ukrywam, przydałby się taki nowa machinka do żniw. Robię jakieś mijaki, to trudno, jak za trudnie pracownika, to on w ogóle powinien tutaj wszędzie poprzejeżdżać i to ponaprawiać. Tak jest pracownik w tym formie. Pełny zbiornik. Jedziemy. No, 10 tysięcy litrów. No, 8 na razie. No będzie 10, no 12 tysięcy litrów z tego pola. To nie wiem, czy to jest takie. No z tego mam 24 tysiące niby. Najwięcej zawsze czerpałem z tego pola, no wiecie, tego mojego największego. Tamtego. Tego właśnie. Nawiezienie. Jest nawiezione na 100%, no właśnie. A jeśli chodzi o ten kombajn, to mój aktualny kombajn to on ma 8000 litrów i header 6. Nie wiem, tego Lewiona się raczej nie opłaca, bo on jest no, identyczny praktycznie.
Jak już to tego Fergusona. Albo tego Fenda. Bo tego case'a jeszcze nie chcę. Są te maszyny z kontraktu, to tak wiecie. Tak mi oświeciło. A te światła! A, co fajnie. Przenika przez te maszyny. Szczerze to taki siew trochę szybko mi mija. Osobiście nigdy nie lubiłem, ale teraz fajnie mi się jeździ. Trochę tak. Tak też się zastanawiam, bo tutaj trochę czasem mi powietrze maluje. Ale to zależy w jakim miejscu też to robi. Jeśli chodzi o tą resztę pól, to prawdopodobnie na tych polach, na których miałem buraki, będzie soja, a na tych polach, na których teraz jest rzepak, będzie normalnie rzepak. Ponieważ chcę sobie... No, chcę wykorzystać, jak już jest kultywatorowywane, to też teraz same zakupy, bo ten kultywator teraz znowu będzie mały do tego siewnika i tak dalej. Nie wiem, się tak zastanawiam, co zrobić. Bo ten header robiłem w kombajnie w moim aktualnie, to on jakiś mały nie jest. Tylko o ten header najbardziej mi raczej chodzi. Żeby był większy. Ja sobie już w sumie teraz tutaj zatrudnię pracownika. Wsiądę sobie do John Deere'a. Podjedziemy sobie. Byłem tutaj, tam tutaj stoi ta zgrabiarka. Tam stoi pod tymi drzewami kosiarki. W sumie stoją, nie stoi. No i tak się zastanawiam, co z nimi zrobić. Może by tak kombajn postawić na wierzchu. Ale nie wiem, raczej kombajnu bym nie chciał postawić na wierzchu. Jedziemy sobie. Zastanawiam, że sobie również nawieziemy. Ten kombajn, ten ciągnik to jest raczej pierwszy, który pójdzie na sell, na sprzedaż.
Ewentualnie jakbym kupował, wiecie, maszyny naraz. A jak teraz A, bo to ma nawiezienie 100%, ja żem zapomniał. No, to ja myślę. Ale zrobimy sobie taką jedną inną rzecz troszkę. Mianowicie postawię sobie wiatę. Tak gadałem przed chwilą. I tą wiatę postanowię sobie postawię w tym oto tutaj miejscu. Tutaj. Najwyżej kiedyś, wiecie, ją sprzedamy, to tam trudno. Jeszcze paliwo się zastanawiam. To będzie raczej w budynkach gospodarczych. Taką sobie postawimy. Wiata z dachem. 7000 miesięcznie. Garaż, w którym możesz trzymać swoje pojazdy. Aha, ciekawe. Taka wiata. A to nie wiem po co komu na takie maszyny. Szczerze. Ja będę raczej sobie postawię tą klasyczną, bo ta to ona jest według mnie nieopłacalna. Ta jedynie, ale to jak mamy takie gigantyczne maszyny, na przykład jak były te z dodatku Bear Gold do Farminga 19, jeśli ktoś wie. Chodzi mi o te na przykład te Big Body i tak dalej. Dobra. I sobie pomalujemy również terenem. Teren, w sumie nie terenem. Malowanie, cyk. To jest ta tekstura? Tak, i w takim momencie to patrzcie sobie. Zmienimy. Zmniejszymy, damy tak. Tutaj od tego momentu już jest ta tekstura. No to żebym wyjechał. I tutaj już... Czekajcie, widzowie, zrobię na chwilkę cięcie. Dobra, widzowie, już jestem. Ponieważ wgrałem sobie moda. W sumie to mody. Nazwy to Paint and... No zresztą, jak nie zapomnę, to dam wam do tego linka. Jeśli nie, to się upomnijcie w komentarzach. I patrzcie, to polega na tym, że jak wejdę sobie w budowę, wejdę w malowanie, to było chyba to. Tak, to było to. Przytrzymam sobie shifta, to ja mogę chodzić tylko tak się ruszać. Widzicie? Przez co ja tutaj, w tym miejscu... A, jeszcze sobie ustawiłem Paint and Everywhere, czyli mogę sobie wszędzie, czy jak to się tam wymawia.
Patrzcie, i teraz sobie równiutko mogę tutaj przejechać. Co jest bardzo fajne. Ponieważ w farmingu często dużo osób ma. W tym ja zawsze miałem kłopot z tym. Dobra, teraz mogę sobie zwiększyć. Jakiej drogie w sumie nie jest. Dobra, mamy tutaj. I widzę, że jakoś równo to nie było. Się przydało szczerze takie cofnięcie jak przy przy budowie. Nie, przy budowie. Tak, przy budowie, ale przy budowie tych. Jak to się nazywa? Przy budowie, jak macie pastwiska, to możecie sobie powiększać zagrody i tam. Jeszcze sobie wyrównamy tutaj teren. Ja już mogę sobie wygładzić normalnie teraz teren, gdzie normalnie w grze bym nie mógł. I podlecimy sobie. Temu pracownikowi co się stało? Zaraz zobaczymy. Ale pamiętam, że tutaj w jednym miejscu, o tu, tutaj sobie pomalujemy, będzie git. W tym miejscu sobie też w sumie możemy pomalować trawkę. Mamy to za 50. Dobra, czemu by nie? I naprawimy jeszcze, czemu on nie jeździ, ten pracownik. Albo skończymy to sobie w sumie samemu. A dokładniej ja skończę, bo z wami w tym odcinku chcę się już pożegnać. Do zobaczenia i do zobaczenia w następnym odcinku. Odmeldowuje się Mr. Farming.